Znajdujemy się dzisiaj w gospodarstwie państwa Jakuszewskich w miejscowości Suliszów, niedaleko Koprzywnicy. Jest to gospodarstwo sadownicze zajmujące się produkcją jabłek oraz gruszek.
W naszym gospodarstwie postanowiliśmy wdrożyć praktyki rolnictwa zrównoważonego, przede wszystkim z uwagi na wymagania rynku, które te wymagania z roku na rok stają się coraz większe. Chcemy uzyskać stabilność finansową, co dla naszego gospodarstwa jest bardzo ważne. Korzystamy z programów unijnych, aby dofinansować gospodarstwo, jak również mamy już swoich stałych odbiorców, którzy na pewno będą zadowoleni świadomością, skąd pochodzi dany towar.
Rolnictwo zrównoważone należy rozumieć jako alternatywę dla rolnictwa konwencjonalnego. To nie jest rolnictwo ekologiczne, to jest rolnictwo, które wykorzystuje najlepsze, znane i najnowocześniejsze praktyki i technologie, które są obecnie stosowane zarówno w rolnictwie ekologicznym, jak i w rolnictwie konwencjonalnym.
Elementem tak naprawdę rolnictwa zrównoważonego, tym fundamentalnym, to jest troska o środowisko i o to, by ta produkcja mogła być prowadzona przez długie, kolejne dziesięciolecia, nie niszcząc swojego otoczenia, a wręcz oddając nieco temu otoczeniu jako nasz własny wkład.
Kilka miesięcy temu postawiliśmy sobie pytanie wewnątrz tutaj naszych dyskusji zakładowych: zrównoważony rozwój rolnictwa, certyfikacja rolników, dostawców w tym zróżnicowanym łańcuchu dostaw, który, który znajduje się u nas na naszym terenie. Co nam da? Nie tylko nam, ale również naszym dostawcom. Konkluzja była jedna. Poza takimi niewymiernymi aspektami typu ochrona środowiska, typu dbanie o zasoby tej ziemi, w szczególności o zasoby wodne, której braki są bardzo odczuwalne na naszym terenie. Dla rolników liczy się również taka wartość komercyjna, czyli to jest stabilizacja dostaw, stabilizacja również i ceny i pewność, że zakład produkcyjny odbierze wyprodukowany przez sadownika surowiec.
Do fundamentalnych, myślę, korzyści, jakie wynikają z certyfikacji, e, będzie udowodnienie wszystkim elementom tak naprawdę składającym się na bezpośrednie otoczenie, czyli lokalną społeczność, inni producenci rolni, odbiorcy, ale też finalny konsument tych produktów, czy to będą surowe owoce, czy też jakieś przetwory owocowe, jest wykazanie, że producent rzeczywiście dokłada starań i troszczy się o to, aby najlepsze na dany moment możliwe praktyki były wdrożone i stosowane. I ta certyfikacja tak naprawdę ma potwierdzić, że producent ma te niezbędne elementy wdrożone. Tak więc z jednej strony pokazujemy naszym odbiorcom, na przykład przetwórcom, sieciom handlowym, że dokładamy staranności, dbamy o to, żeby nasze produkty miały odpowiednie parametry i jednocześnie troszcząc się o środowisko, ale też pokazujemy naszej lokalnej społeczności, że To, w jaki sposób my prowadzimy produkcję, jest zgodne z najnowszymi trendami, to raz, ale dwa, dbamy o środowisko.
Rynek owoców jest bardzo wymagający. Z roku na rok wymagania klientów rosną. My jako gospodarstwo chcemy dostosować się tym wymaganiom.
Celem rolnictwa zrównoważonego jest nic innego jak zachowanie w dobrej kulturze gleb rolniczych, które będą w stanie także w przyszłych pokoleniach produkować dla naszych potomków.
I jesteśmy przekonani, że to jest droga, którą przez najbliższe lata należy podążać.